Oh yeah, oh yeah, oh yeah. <laughs> A, zobaczcie, kto mnie odwiedził. <laughs> Luna mnie odwiedziła. Ale coś ty taka ubrana w jakiś ten. Jestem w piekle. Specjalnie się nie przecieram, żeby wam pokazać, o, jak ja wyglądam. Wyszedłem dzisiaj wcześniej, mówię, będzie chłodniej. Powiem wam, 8 godzina już było piekło. 8. W nocy było 20 chyba parę stopni. Także czego można było się spodziewać. Ja jestem jak zwykle na Megapolisku, ale wam powiem, że chyba to następnym razem gdzieś indziej się wybiorę, bo już mnie tutaj nawet nie ma drzewa, żeby cień jakiś był. Trzeba do lasu wejść, a po co ja będę do lasu szedł? W lesie nie ma nic, a tu mamy chyba monetę pierwszą. O, jest złotówka 4,9, od razu trafiłem. Takie dziwne bicie. Ta czerwona złotówka z miedzioniklu chyba, czy z czego tam. Także Antoni Pietkiewicz, od razu na wejściu startujesz z pozdrowieniami dla ciebie. To znaczy ja startuję z pozdrowieniami dla ciebie. 49 złotóweczka i powiem wam, że nie wiem ile wytrzymam, ale ile wytrzymam, tyle wytrzymam. Do następnego dołka. Mówię, ludzie, co mi tam tak bije, ale mówię, wykopię tą puszkę. A tu patrzcie, taki kawał sztaby. <laughs> Widzicie te przetarcia? To jest kawał miedzianej sztabki takiej, o. Waży to no paręset gram waży, powiem wam. No i przy cenach kolorów to powiem wam, to jest warte parę dobrych złotych. No, zobaczcie. Ja pierdzielę, powiem wam, jak to biło. O. No tutaj dobre pół metra będzie. No tutaj już prawie metr, to <laughs> powiem wam. Ja pierdzielę, no to są pieniądze, także i takie rzeczy też cieszą. 2 grosze. Nie warte nawet uwagi dłuższej, także lecimy do następnego dołka. Dobra, ja tu widzę krągłość. Gdzie to było? O tu. O tutaj dokładnie. Biło fajnie, ale to będzie chyba PRL-ek. Zobaczymy.
No, 10 groszy. Ale mam wypad dzisiaj, powiem wam. Nie dość, że się podleję po nie powiem czym, to same PRL. 67, pozdrawiam was. Piękne roczniki, 67. A ja w tropikach zapytalam dalej. Jest szansa. Stabilny ID 20, więc musi być mały, okrągły przedmiot. Zobaczymy, czy to nie Polmos. Czy to Polmos. No. Tak. Stabilny ID 20. To jest właśnie Polmos. Zgnieciony do tego. Jest i łuska od szwaka chyba. Powiem wam. Ten charakterystyczny kształt taki. I tutaj ten rant. Ale niestety rozwalona. Ale ID nędzne. A to jest moneta. Chyba. Nie, guzik. O, powiem wam. Więc tradycji staje się zadość. Bo jest arseniak, na każdym wypadzie arseniak i srebro było od tam 4 chyba wypadów. Ten z konikiem, piękny arseniaczek. Tylko że uszczerbiony. Uszczerbiony. Ale piekło, powiem wam, ludzie, długo nie wytrzymam, także wiem, że się powtarzam, ale no to tak jakby wam ktoś walił śniegi na łeb cały czas i byście nie mówili, że coś się takiego dzieje. Tak samo z tym słońcem jest. Głupi byłem, że wyszedłem, ale dobra, już skończę dzisiaj tą wyprawę normalnie, przejdę te swoje godziny i tyle. Dobra, można powiedzieć, że bez fenola nie wracam. Jaki by to nie był, nawet jak będzie to dziesiątka cynkowa. Ale zajazd. <laughs> No, zajazd totalny.
Ale tu widać dziesiątkę i powiem wam, że no może jeszcze jeden dołek wykopię. Dobra, tu się trafiło coś takiego dziwnego. Jakby jakaś spinka. Tylko to jest tako, tu jest zawiasik. Więc to się jakoś obracało. Nie wiem, powiem wam. Tu są jakieś niby kwiaty. Co to było? Na tym polu to się robią takie małe trąby powietrzne, takie rurociągi. Ale zanim kamerę włączę i zanim załączy się to nagrywanie, to już tego nie widać. A jak chcemy o taką, jak patrzę, to się to nie robi. No i tyle, nie? A ja tu mam moniaka. Ciekawe co. Gdzieś tutaj był. O, jest tutaj na pewno. Kurczę, znowu. Myślałem, że jakiś fajny fenol, a tu ogryzek jakiś. I to nie wiem, nie fajny. Ale nie mam dzisiaj szczęścia i zaraz powiem wam, dosłownie już zaraz kończę. Tu nie wiem nawet, co to było. Wygląda na Adolfowego fenola. Ale po prostu żegnam się tam na dole. Przejdę na dół po prostu, co wyjdzie, to wyjdzie. Co nie, to nie i tyle. Dołek wykopany, fancior na wierzchu. Schodzę z górki już się żegnać z wami, ale jeszcze coś wyszło. O, tu. O, tu. No i będzie żołnierzyk. Ale powiem wam, jest wszystko. O, no i było wszystko. Chciałem go rozprostować. Ja pierdzielę. Ha. No właśnie, kiedy chciałem rozprostować pruskiego żołnierza, no to się złamała ta podstawa. Ale żołnierzyk całkiem w porządku, bo wszystko widać. Także na koniec powiem wam, że ciekawy fant, aczkolwiek jeszcze mamy jakieś 50 metrów.
Do tej kępy drzew. Słowami klasyka powiem tak, było to co było. Na tym upale nie idzie wytrzymać. No nie idzie, po prostu nie idzie, już mam tego dość. Nie wiem, czy nawet Equinox działa w tym, bo to się tak nagrzewa. W słońcu ponad 40 na pewno. Ja cały czas myślałem tylko po prostu o tym, żeby mi starczyło picia. I o tym słońcu, co w łeb mi waliło. A tutaj miły wiaterek, słuchajcie, i naprawdę nie przedłużam. Zapraszam po prostu wszystkich do następnej części filmu. Pamiętajcie, żeby jeszcze przed następną częścią filmu zostawić tego lajka, czy tam kciuka. A nowych widzów po prostu zapraszam do subskrypcji tego kanału, bo tu się dzieją fajne rzeczy. Także tyle po prostu. Skaczemy do następnej części filmu. Na razie. No i jesteśmy szybko, raz, dwa, trzy w kolejnej części filmu. Srebrne pole, ale tylko dlatego, że po prostu tutaj najlepiej się będzie chodziło. Trochę obskoczyłem po terenie. Wszędzie jeszcze te ścierniska gdzieś stoją albo takie duże łęciny po rzepakach. Także tutaj jest jeszcze szansa dograć coś do tego filmu. Także zaczynam dzisiaj znowu tu, do odmiany. Od razu jak wszedłem, mam plombę, ale taka nieczytelna. I po prostu nie przedłużam i do następnego dołka. Dobrze, że dzisiaj jest taka pogoda, powiem wam tak, nawet rzeźko i podwiewa.
No, fanty inna sprawa. Tym razem mamy naparstek, kolejny już z tego pola, bo w poprzednim chyba filmie, czy dwa filmy temu też tutaj naparstek znalazłem. No, ale ten jest cały, ale po prostu zgnieciony. Także do następnego dołka. Srebrne pole, ale powiem wam dzisiaj cienizna. Co prawda widzę już jakąś krągłość, będzie to guzik. Ciekawe tylko, czy urzędniczy. No to zobaczmy. Wygląda na to, że jednak urzędniczy będzie. Oh yeah, oh yeah, oh yeah. <laughs> Kolejny urzędniczy guzik z tego pola. Wiecie, one takie stany mają, że tutaj fajnie widać, co tu jest. No wiadomo, korona, orzeł, tutaj ma łóżko, napisy, ale w domu jak umyje się to już tak fajnie nie widać. Ale na razie fant drugiej części filmu, także lecę dalej. Czyżby to by miał być wypad bez monety? Nie chce mi się wierzyć, powiem wam, ale tak wygląda na to na razie. Tu mam guzik, myślałem, że mam fenola, ale patrzcie, jaki to jest guzik. To jest ciekawy guzik, bo taki ma różności. Już miałem tego nie nagrywać, powiem wam, bo mam jakieś tam małe takie guziczki, kulki wpadają ołowiane, jakieś tam pierdoły złomu już mam też dużo, a zobaczcie, amoniaka nie mogę trafić. Dobra, jest sygnał. Jest grudka z czymś okrągłym. Niech to będzie moniak w końcu. No i jest moniak. No i jest fenol. Powiem wam. No, w końcu. Powiem wam, że cesarstwo. Oczywiście, że cesarstwo. Także mamy fenola pierwszego. No uratował dzisiaj honor, bo powiem wam, <clears throat> że z monetami dzisiaj strasznie jest. A, zobaczcie, kto mnie odwiedził. <laughs> Luna mnie odwiedziła. Ale coś ty taka ubrana w jakiś ten. Ja pierdzielę, powiem wam, tak mnie z tyłu zaszła, że ja pierdzielę. No, ale żeś mnie zaszła z tyłu. Spotkanie po roku. <laughs> Ja i Luna. Dobra, uciekaj, uciekaj no. Uciekaj, uciekaj.
<laughs> No, ja i Lunka. <laughs> No widzisz, piesio, widzisz. No, w co cię tu ubrali w ogóle? <laughs> Dobra, to takie spotkanie, tam stamtąd uciekła. No, a ja w ogóle tu mam sygnał, to powiedzcie teraz, jak to wykopać. O, wszedłem w te krzaki koło pola. Na chwilę, tu byłem rok temu też, ale teraz z Luną to będę kopał. Niestety, przyszedł właściciel. Luna z tego, za mną tam wyszła, no ale on ją zabrał, bo wiadomo, nie? Uciekła. <laughs> Mówi, uciekła. No i nie będzie Luna, ale był taki epizod chociaż raz w roku. Pies taki fajny, nie wiem, czy ona mnie poznała, czy ona jest taka po prostu taka przyjazna, nie? Bo te burki, co tu ostatnio były, to szczekały i szczekały. No ale patrzcie, co ja miałem powiedzieć. Tutaj wziąłem łopatką tak i kolejny raz taka sama sytuacja. Na którymś filmie już raz, że moneta jest na wierzchu na samej tej łopatce. Moneta czy nie? Moneta. Moneta. Uuu, to będzie zajazd konkretny. Co to będzie? Trzy fenole na pewno. 100% Scheidemunce, bo tutaj jest ten herb, a z tej strony powinno być trójka. I jest nawet chyba trójkę, widać. Po domyciu tam zobaczymy, jak to wyjdzie, także mamy drugą monetę. Ja pierdzielę. Ja już muszę kończyć w sumie, a mam dopiero drugą monetę. Słuchajcie, ja będę już kończył. Dzisiaj na srebrnym polu, dzisiaj jest koniec już. Na srebrnym polu nawet dobrze kilka monet nie wyszło, no ale trzeba się cieszyć i tak z tego, co jest. No tak o dzisiaj było. Coś tam jest, powiem wam. Plus tam z tamtego odcinka trochę. Są fajne guziki, są jakieś tam naparstek, jakieś tam plomba, monety. Także nie jest źle, uważam. Wiadomo, że codziennie srebro nie wychodzi, ani złoto. Trzeba sobie to po prostu wychodzić. Także wszystkim, którzy dobrnęli do końca tego przydługawego pewnie filmu, bardzo dziękuję. Oczywiście zapraszam Was do zostawienia śladu po sobie w postaci subskrypcji, lajków, dzwonków, co tam chcecie, jak chcecie. I tyle. I po prostu zmieniamy teren, zmieniamy jakieś inne totalnie już pole. Także zapraszam do następnego filmu i gorąco Was pozdrawiam. Cześć.